Sobie bojownika Porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią.
Skurwiela. Co to jest? Uuu, a to taki fajny.
Ło, dziś żałuj sobie, wino lej, jest na duszy będzie trochę lżej. Jest popłynie z głębi serca śpiew tej wolności zew. Patrzy dziś śmiało na jej boskie ciało, gdy szczęka opada na raz. A obok ciebie przechodzą źrenice, jak dzisiaj księżyce masz blask.
Małopolska.
Czasem terminy, zasadzki i miny, koniec tygodnia tuż, tuż. A później wyrywasz i później wyrywasz, do tańca sypie się kurz. Jest to będzie zwariowana noc, poczuj sobie bojownika moc i do tańca porwij wreszcie ją, gdy anioły śpią. Wow, dziś żałuj sobie, wino lej.